Jest jeden stary wątek na forum, którego nikt dziś nie może znaleźć, choć wielu przysięga, że go widziało. Nazywał się Zalogował się po mojej śmierci. Autorem był chłopak, który twierdził, że ktoś włamał mu się na konto. Problem w tym, że osoba, która to robiła, miała jego imię, nazwisko i to samo zdjęcie profilowe, ale zrobione w miejscu, w którym nigdy nie był. Za każdym razem, gdy chłopak zmieniał hasło, tajemniczy drugi on logował się w ciągu kilku minut. Zaczęły pojawiać się wiadomości wysyłane z jego konta, których nigdy nie napisał. Nie wracaj do domu. Nie otwieraj drzwi. Jeszcze nie. Przestań patrzeć w okno. Chłopak wrzucił zdjęcie jako dowód. Na screenie było widać jego czat z samym sobą. Tyle, że w wiadomości od drugiego niego był live view z jego pokoju, zrobiony dosłownie kilka sekund wcześniej. W komentarzach wszyscy próbowali mu pomóc, dopóki nie napisał ostatniej wiadomości. Słuchajcie, ktoś właśnie wszedł mi na profil ponownie, ale tym razem widzę IP. To jest mój adres. Dosłownie mój własny. Ktoś loguje się z mojego domu, a ja jestem w pracy. Dzwonię na policję. I to był koniec wątku. Konto autora zostało usunięte godzinę później. Ale najdziwniejsze jest to, co wydarzyło się dzień potem. Na forum pojawił się nowy użytkownik z jego imieniem i tym samym zdjęciem. Napisał tylko jeden post. Przestańcie szukać oryginalnego wątku. On nie wróci. Ale ja, tak. Od tamtej pory co kilka miesięcy ktoś zgłasza, że dostał wiadomość od nowego konta z tym samym zdjęciem. Zawsze tę samą. Niedługo się zaloguje również u ciebie.